Rozdajemy wspaniałe prezenty walentynkowe, a z tym musicie chwilkę poczekać, ponieważ musimy teraz porozmawiać z ciekawą osobą, bo będziemy zapraszać na ciekawe rzeczy bardzo, bardzo muzyczne. Krzysztof Drynda z nami w studio. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
No właśnie, zapraszamy na fajne rzeczy. W sumie zaczniemy od tego, co powinniśmy powiedzieć na końcu, ale będziemy jeszcze zapraszać. Muzycznie będzie w Częstochowie i nie tylko w Częstochowie.
No tak, muzycznie będzie w Blachowni i w Mstowie.
Dokładnie. Dużo rzeczy się dzieje, będziemy was zapraszać na różnego rodzaju wydarzenia muzyczne, ale na początek z Krzysztofem Dryndą oczywiście o tym, co w Blachowni i co w Mstowie. Co będzie pierwsze? Blachownia, z tego co wiem.
Blachownia będzie dzisiaj, taka inicjatywa prywatna pewnej znanej restauracji. Dzisiaj gramy tam w znakomitym składzie: Michał Rorat na pianie, Julia Olczyk na skrzypcach, Sebastian Janik na saksofonach i ja na wokalu. Zaprezentujemy dwa programy muzyczne, między innymi lata dwudzieste, lata trzydzieste, czyli od Palanta do Belkanta, oraz lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, Kraków, piosenki Marka Grechuty.
Wow, no to zapowiada się cudownie i romantycznie na te walentynki.
Tak, no piękne miejsce, wyjątkowe, wyjątkowy klimat. Nie mogę zareklamować nazwy, ale myślę, że,
Mm. Wszyscy się domyślają.
<laughs> że domyślają, znajdą, myślę, w necie.
<laughs>
Zapraszam serdecznie, pozdrawiam ekipę grającą dzisiaj.
To kto nas dzisiaj słucha, to zapisujcie sobie w kalendarzu, żeby nie uciekło. O której godzinie?
Tak, startujemy o godzinie dziewiętnastej.
O dziewiętnastej, okej. To jest dzisiaj Blachownia, a jutro Mstów z kolei.
Pojutrze.
Pojutrze, o, przepraszam, okej, pojutrze, czyli to będzie niedziela.
Pojutrze, tak. Niedziela, Gminny Ośrodek Kultury w Mstowie, sala widowiskowa.
No to też pięknie. A co tam się z kolei będzie działo?
A tam będą piosenki dawno zapomniane i y, dużo osób, którzy słyszy ten, y, tą nazwę, zastanawia się, co to będzie. Ale tam jest jeszcze dopisek koncert piosenek autorskich. To są moje autorskie kompozycje, teksty i muzyka, pisane przez ostatnie dwadzieścia pięć lat. Ale odświeżone, odnalezione, odświeżone w nowych aranżacjach ze znakomitymi muzykami, między innymi Wojtek Królikowski na pianie, Marlena Skoczylas na puzonie, Daniel Pomorski na trąbce i kontrabasie i Marcin Wolski na instrumentach perkusyjnych.
No to zapowiada się druga uczta, czyli można najpierw Blachownię w dzisiaj i niedzielę do Mstowa z kolei sobie zaplanować.
Jak najbardziej. Zapraszam serdecznie, oczywiście.
No to zapraszamy oczywiście. No właśnie, ja zapytam, te, te utwory zapomniane, ta muzyka zapomniana, chętnie się dzisiaj do tego wraca. Jak odbierają to słuchacze?
Dla większości z nich są to utwory nieznane, ponieważ no, kiedyś tam napisane, przeleżały troszkę w szufladzie. Aczkolwiek zrobiłem sobie taką listę tego, co bym chciał odświeżyć i yy, Ekipa grająca, akompaniująca, aranżacyjna, że tak powiem, postawiła kropkę nad i. No, każdy uruchomił swoją kreatywność, dodał cząstkę siebie i myślę, że jest czego posłuchać, ponieważ no, z prostych melodii powstały naprawdę fajne rzeczy. No, to są muzycy wybitni, zarówno ten pierwszy skład dzisiejszy, jak i, i, i ten niedzielny. Są to muzycy wybitni, każdy z nich jest muzyczną indywidualnością i naprawdę jest to wielkie szczęście dla wokalisty grać z takimi muzykami.
Mhm. A jak wyglądają próby? Spotykacie się też wcześniej i, i jak to wygląda między wami?
Próby odbywają się w przyjacielskiej atmosferze, są w głównej mierze improwizowane. <laughs>
A improwizować sztuka.
Oczywiście i wiele rzeczy dzieje się spontanicznie, także no, zbytnio nie, nie ustalamy wszystkiego od deski do deski, tylko wiele rzeczy powstaje tu i teraz.
I naturalnie, czyli z tego wychodzi, że tak naprawdę też się potraficie wyczuwać.
Tak, tak, tak. No na scenie jest to podstawowa rzecz. Ja nieraz na koncertach mówię, że wokalista ma ten przywilej, że nigdy nie wie, co się wydarzy na scenie, jakie dźwięki popłyną. I to jest element zaskoczenia, pewnej niewiadomej.
Mhm.
No i to jest główna przewaga muzyki granej na żywo nad tą odtwarzaną z taśmy, czy, czy tam z C D.
I to się później z kolei ja mogę z perspektywy słuchacza siedzącego na widowni powiedzieć, że to się zawsze odczuwa i odbiera zupełnie inaczej, kiedy ta muzyka płynie na żywo.
No oczywiście. Budowanie nastroju to jest podstawowa sprawa.
Ale to zapytam o to, bo widzę, że w ogóle muzyka idzie w takim kierunku, że coraz więcej jest playbacku, coraz więcej jest w ogóle jakichś ulepszaczy różnego rodzaju, a coraz mniej tego śpiewania na żywo i tej muzyki na żywo i tych komputerów. Mnie osobiście tego bardzo brakuje. No właśnie, jak wy to odczuwacie jako muzycy, którzy jednak hołdują tej muzyce na żywo?
No przyglądamy się z boku, ponieważ no, jest to nam, że tak powiem, obce. No, wiele z nas również nagrywa w studiu, więc nie korzystamy zbytnio z tych dobrodziejstw prostowania i tak dalej. No, jest to na tyle wysoki poziom tych osób grających, że nie muszą się uciekać do, do współczesnej technologii i prostować każdego dźwięku. A, aczkolwiek, no i zresztą słychać to też na koncertach, nie?
To chciałam usłyszeć.
Że, że tutaj nie musimy się wspomagać jakimiś nowinkami technologicznymi. One są fajne, są potrzebne, yy, używane w granicach rozsądku mogą pomóc, ale jeśli się przesadzi w drugą stronę, no to już jest źle.
A jest miejsce na polskiej scenie muzycznej tej dzisiejszej na Marka Grechutę, na jego twórczość?
Na pewno jest, tym bardziej, że, że te piosenki są ważne, wartościowe, są o czymś.
Mhm.
To jest istotne, bo dzisiejsza, dzisiejszy repertuar polski, no to Hmm. Jest jak jest, mówiąc oględnie, a tamta poezja no coś wnosi, coś przekazuje. Tak samo melodie, które zapadają w pamięć, aranżacje pisane na cały zespół. Trzeba pamiętać, że te wszystkie nutki były pisane ręcznie. On nie siadał do klawiatury i nie drukował partytur, tylko <laughs> musiał wszystko rozpisać dla całego zespołu, całej Anawy.
Wow, to, to musi być tak naprawdę trochę nie do, nie do wyobrażenia, ile on musiał mieć w głowie. Tych, tych pięciolinii, tego wszystkiego, to jest coś niesamowitego.
Tak, tak, dokładnie.
Co jest pięknego w ogóle w muzyce, co sprawia, że Krzysztof Drynda się w niej zakochuje już tyle lat?
Emocje. Emocje, które za każdym razem są inne, yy, które towarzyszą w zasadzie podczas każdego występu i obojętnie, czy to jest mała sala, czy, czy duża sala koncertowa. Yy, odbiór ludzi, którym, mam nadzieję, w większości się podoba to, co robimy. Yy, ich owacje, brawa. No dla takich chwil warto, warto ćwiczyć, warto się starać, warto występować.
Odbierają, wzruszają się, klaskają, jak reagują?
Tak, no całe szczęście nie wychodzą.
To najważniejsze.
<laughs> To najważniejsze.
No właśnie, to jest, to jest cudowne. A jak to wyglądało wcześniej? Wróćmy jeszcze tak do, do tych doświadczeń scenicznych, koncertowych i muzycznych w ogóle e, wcześniej. Co było przed tym, tym koncertem dzisiejszym i pojutrzejszym, tak to nazwijmy?
Mhm, mhm.
Jak to wyglądało właśnie wcześniej? Co, co porabialiście?
Znaczy, każdy z tych muzyków ma też jakieś swoje projekty, jakieś swoje tam e, rzeczy, którymi się zajmuje. Ja oprócz tych dwóch składów mam jeszcze dwa.
Mhm.
<laughs> Mianowicie piosenki jak dawniej, tutaj też Wojtek Królikowski, Tomek Szejka, Sylwia Ostalska, Sławek Żydek, Łukasz Pasoń. I tu gramy tak, pod takim szyldem piosenki jak dawniej, piosenki mistrzów. Jak również też czasami tworzymy trio, na przykład z Michałem Ostalskim i Sylwią Ostalską. Dobieramy muzyków pod konkretne tematy, czy, czy piosenki, czy recitale tematyczne. O, tak bym to, tak bym to nazwał.
Mhm.
No więc jest, jest między nami taka fajna muzyczna więź.
Ale to musi być też rodzaj takiego, takiej uniwersalności, jeśli chodzi o muzyków, że jednak troszkę gdzieś tam te ekipy się zmieniają, zmieniają się konfiguracje, raz trio, raz kwartet, raz was więcej, raz was mniej, a jednak za każdym razem no, działa to i za każdym razem gra.
Mhm. Mhm. Tak, no myślę, że na tyle żeśmy się już poznali i dotarli muzycznie i scenicznie, że, że, że Funkcjonuje to jak takie fajne puzzle, czyli wszystko do siebie pasuje. Poza tym taki był też zamysł, żeby wymyśleć koncerty tematyczne o danych y, tytułach, na przykład właśnie piosenki Marka Grechuty, czy od Palanta do Belkanta, że są to zamknięte programy tematyczne, nie ma rozrzutu jakiegoś na lewo czy prawo, tylko słuchacz przychodzi na ten konkretny program, który lubi, bądź nie przychodzi, jak nie lubi.
Mhm.
<laughs> Dlatego nie ograniczamy się do nazw zespołów, bo nieraz jestem pytany, jaka jest nazwa zespołu. Ja mówię, no nie ma. Jest nazwa recitalu czy koncertu.
No tak. I przekazujecie to, co w danym momencie też ci mistrzowie przekazywali.
Dokładnie tak.
A który mistrz najbardziej Krzysztofowi Dryndowi, Dryndzie gra w sercu?
No na pewno Marek Grechuta, na pewno gdzieś tam Grzegorz Turnau, od którego wszystko się zaczęło, na pewno Leonard Cohen.
Pięknie.
Także taka nutka poetycka.
Pięknie. No to myślę, że będzie bardzo romantycznie, zarówno dzisiaj, jak i w niedzielę. Przypominamy, bo to i piątek dzisiaj wieczór, i w niedzielę. Przypomnijmy jeszcze raz godziny. Dzisiaj o,
dziewiętnastej, a w niedzielę o siedemnastej.
o siedemnastej będziemy pięknie się rozpływać, myślę, w romantycznej muzyce takiej, która już trochę przemija, a jednak chętnie się do niej wraca. To co życzymy naszym słuchaczom tego, żeby wracali, sięgali po taką muzykę odważnie?
Dokładnie tak.
Super. A zapraszam oczywiście Krzysztof Drynda. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Dzięki.
Dziękuję pięknie.